Zaczynamy od mięsa. Bierzemy łopatkę wieprzową i kroimy w drobną kostkę albo większą, tak jak tutaj na filmie. Pokrojoną już łopatkę przekładamy do miski. Do pokrojonego mięsa dodajemy przyprawy: pieprz ziołowy, pieprz, paprykę słodką oraz czosnek granulowany. Dodajemy soli. Wszystko mieszamy, aby połączyć przyprawy z mięsem. Po wymieszaniu odstawiamy mięso. Kroimy cebulę w drobne kawałki. Następnie pokroimy paprykę, wyjmując z niej środek. Oraz kroimy pieczarki do gulaszu. Wrzucamy mięso na rozgrzany olej i podsmażamy. Do podsmażonego mięsa dosypujemy cebuli. A gdy cebula z mięsem się udusi, dodajemy papryki oraz pieczarek. Następnie na kluski śląskie ugniatamy ziemniaki, które wcześniej zostały ugotowane w osolonej wodzie.
Po ubiciu lub ugnieceniu ziemniaków dzielimy je na 4 równe części. Wyjmujemy jedną część, aby wsypać tam mąkę ziemniaczaną. Dodajemy jajko i mieszamy do jednolitej masy. Potem kulkujemy w rękach i robimy takie właśnie dziurki. Gdy skończymy robić kluski, zabieramy się za surówkę. Kroimy ogórka kiszonego. Następnie kroimy paprykę. Oraz cebulę białą. Przesypujemy wszystko do miski. Dodajemy łyżkę musztardy. Wszystko mieszamy i gotowa surówka.
Kluski gotujemy we wrzącej wodzie do momentu wypłynięcia, potem czekamy jeszcze jedną minutę. Wykładamy na talerz, dodajemy gulaszu i surówki i życzymy smacznego. A oto i finalny produkt. Smacznego jeszcze raz.